Dzień dobry Pani Kamilo, dziękuję za zadanie pytania, za obdarzenie mnie zaufaniem Pani. Pyta mnie Pani, czy w najbliższym czasie znajdzie sobie Pani pracę? Przede wszystkim, no pierwsza mm, informacja taka, że w ciągu roku, do roku, czyli im dalej, tym lepiej, e, Pani sytuacja finansowa bardzo e, znacznie się poprawi. Przestanie się Pani martwić o swoje finanse. Natomiast co do znalezienia pracy, to proszę Pani, to powinno nastąpić mm, właściwie w, w, w szybkim czasie, bo tu informacje w sprawie pracy do Pani przychodzą. Mamy jakąś grupę ludzi yy, i ci ludzie, no tu królowa, król kielichów, może być para, jak może jakieś małżeństwo, ale to są ludzie, którzy są dobrze nastawieni, jakby być może pomocni dla Pani w tej kwestii i dzięki nim tę pracę dość szybko, właśnie, widzi Pani, karta słońca, szybko sobie Pani powinna znaleźć, że są tutaj jakieś propozycje. Wie Pani, powiedziałabym tak, że nawet jeżeli przyjdzie do Pani jakaś propozycja teraz w najbliższym czasie, z której a, nie do końca Pani jest zadowolona, to proszę mimo wszystko to wziąć, ponieważ z biegiem czasu okaże się to, myślę, takim strzałem w dziesiątkę. Dziękuję bardzo.